Boomer shootery znalazły sobie bardzo ciekawą niszę. Gracze wypuszczeni przez dużych deweloperów, głodni dynamicznej akcji i intensywnego podejścia do rozgrywki, mają obecnie dostęp do różnorodnych produkcji twórców niezależnych. Omawiane wcześniej Hellsinger czy Prodeus, mimo że pochodzą z tego samego gatunku, to są zupełnie odmiennymi tytułami. Identycznie jest z bohaterem dzisiejszego materiału, czyli HROT'em, będącym nie tylko Quake'o-podobnym boomer shooterem, ale też interesującym doświadczeniem audiowizualnym traktującym o czechosłowackiej popkulturze z czasów komunizmu. Akcja Hrota dzieje się na terenie Czechosłowacji w roku 86, tuż po bliżej nieokreślonej katastrofie, co jest jawnym nawiązaniem do katastrofy w Czarnobylu. Główny bohater opuszcza schron ochrony cywilnej i rozpoczyna walkę z przeróżnymi przeciwnikami, przedzierając się przez lokacje wzorowane na faktycznych miejscach znajdujących się na terenie Czechosłowacji. Hrot jest klasycznym boomer shooterem, wzorowanym z tęsknoty za czasami, kiedy grafika miała drugorzędne znaczenie. Motyw rozgrywki znany jest m.in. z Quake'a lub Duke'a 3D. Mamy mapę w formie labiryntu, znajdujemy klucze, przełączniki i sekrety. Pacyfikujemy przeciwników czym tylko się da, by finalnie dotrzeć do głównego bossa wieńczącego wybrany na początku rozgrywki epizod. Mimo że hrot jest FPS-em, to strzelanie tutaj pełni rolę drugorzędną. Najważniejszy jest charakter i klimat produkcji, który tworzony jest przez kolorystykę, udźwiękowienie i wiele drobnych elementów, które niekiedy trudno dostrzec. Twórca Hrota, rodowity Czech, nafaszerował swoją produkcję licznymi nawiązaniami do przedmiotów, miejsc, wydarzeń historycznych i popkultury swojego kraju. Jest ich naprawdę dużo, ale postaram się je zaprezentować i przedstawić w miarę zrozumiały sposób. Nie przedstawię ich wszystkich, ale jeśli chcielibyście je poznać, to jeden z użytkowników serwisu Steam odwalił kawał świetnej roboty podczas opisywania wielu elementów. Na swojej drodze można spotkać na przykład torbę półtłustego mleka, będącą kiedyś popularnym sposobem jego dystrybucji, portret mężczyzny, którego można ucałować, przedstawia on Gustawa Husaka, ostatniego socjalistycznego prezydenta Czechosłowacji. Obywatele Czech kojarzą go głównie jako człowieka odpowiedzialnego za proces normalizacji w okresie po wtargnięciu wojsk sowieckich w roku 68. W tak zwanym międzyczasie uruchamia się tetramankę, czyli pralkę czeskiej produkcji i ogląda się auta wzorowane na starych Skodach. Można nawet zagrać na sowieckiej kopii konsoli Game & Watch w popularne u nas jajeczka. Każdorazowe zakończenie poziomu również nawiązuje do lat 80. i katastrofy w Czarnobylu, ponieważ żeby przejść dalej, trzeba przycisnąć przycisk oznaczony jako AZ5, którego wciśnięcie jest elementem procedury awaryjnego wygaszenia reaktora jądrowego.
Odwiedzane lokacje to, a jakże, miejsca wzorowane na obecnie istniejących lub użytkowanych w latach 80. obiektach. Należą do nich Kosmonautów Station, czyli jedna ze stacji metra w Pradze, która na przestrzeni lat zmieniła swoją nazwę. Sokol Gymnasium to lokacja kojarzona z socjalistycznym trendem promocji lekkiej atletyki, gdzie organizowano wydarzenia zwane Spartakiadami. Ruch ten rozlał się na inne kraje, w tym na Polskę, którego początki datuje się na połowę XIX wieku. Vyšehrad Castle to miejsce opisywane w czeskich legendach, jak i miejsce spoczynku dla osób zasłużonych, coś jak nasze Powązki. Mauzoleum wzorowane jest na monumencie znajdującym się na wzgórzu Vítkov w Pradze. Było ono zbudowane podczas dwudziestolecia międzywojennego. Służył jako faktyczne mauzoleum Klementa Gottwalda, lidera komunistycznej partii i innych politycznych osobistości z okresu komunizmu. Kopalnia uranu najpewniej nawiązuje do procederu, który miał miejsce również w Polsce, gdzie wydobywana u nas wysokojakościowa ruda była wysyłana do Związku Radzieckiego. Farma nawiązuje bezpośrednio do znanych z polskich wsi PGR-ów. Dobrosow Fortress wzorowana jest na faktycznej fortyfikacji z lat 30. XX wieku, a ratusz to po prostu ratusz w Pradze. Skoro HROT jest FPS-em, to warto poruszyć też temat broni. Gracz ma do dyspozycji arsenał wzorowany na owocach czeskiej myśli rusznikarskiej. Do dyspozycji jest m.in. pistolet wzorowany na czeskim CZ-52, pistolet maszynowy wyglądający jak SA-23, strzelba KS-23, strzelba husycka pełniąca rolę granatnika czy też bazuki, a poza tym zestaw broni jest bardzo podobny do tego, co widuje się w boomer shooterach, czyli pistolety, strzelby, bazuki i do tego granaty i miny stawiane na ziemi. Ciekawą bronią jest Lightning Gun, strzelający piorunami i rażący blisko stojących oponentów. Potrafi nieraz uratować życie, ale potrafi też być śmiertelny dla gracza, jeśli użyje się go podczas przebywania w wodzie. Tutaj jest naprawdę wesoło, ponieważ poza bezpłciowymi postaciami nazwanymi z kapturem lub z maską, występuje Semik, czyli mityczny koń, który według legend uratował swojego pana Horymira przed pewną śmiercią, skacząc ze skały koło Wyszehradu, gdzie sam poniósł śmierć. Co ciekawe, istnieje lokacja, która jest niby grobem tego konia. Poza koniem jest też zmutowana ryba Becwa, swoją nazwą nawiązująca do katastrofy w 2020 roku, kiedy wody rzeki Becwa zostały zanieczyszczone chemikaliami. Jest również pająk wzorowany na popularnym i nieszkodliwym pajączku o nazwie Sekac. War Wagon, czyli drewniany wóz bojowy z XV wieku, a co więcej, cały poziom został poświęcony książce Wojna z traszkami autorstwa Karela Capka, gdzie można pokonać, jak się spodziewacie, traszki. Nie czytałem tej książki, więc więcej na jej temat nie powiem, ale tańczące traszki były całkiem zabawne.
Oczywiście ciekawostek jest znacznie więcej, jak sama kolorystyka nawiązująca do tamtego okresu historycznego, który, jak sam określa twórca Hrota, odwzorowuje mroczne i przerażające czasy, w jakich dane było wszystkim żyć. Szczególne brawa należą się za napisanie gry na autorskim silniku stworzonym w Pascalu, którego zadaniem jest imitacja starych silników z lat 90. XX wieku. Z całego serca mogę polecić Hrota osobom, które uwielbiają Quake'a, klimatyczne shootery skupiające się na atmosferze i ubóstwiają zamknięte lokacje, no i oczywiście osobom, które gardzą kolorem brązowym, żeby w końcu się do niego przekonały. To by było na tyle, dzięki i cześć.